Nikt nie podsumował komunistycznych korzeni i wyjątkowo mętnego życiorysu Czarzastego tak celnie, bez znieczulenia i bez politycznej poprawności, jak Przemysław Czarnek. Posłuchajcie.
Pan Czarzasty jest jednym z trzech polityków, którzy byli zamieszani w aferę Rywina. To jest rzecz nieprawdopodobna, że tego rodzaju ludzie robią kariery polityczne. Druga osoba w państwie, przedstawiciel polskiego parlamentu, musi być trochę jak żona Cezara, czysta i bez żadnych zarzutów. A ja nie mogę zapomnieć, że to właśnie pan Kwiatkowski, pani Jakubowska i właśnie pan Czarzasty byli bohaterami źródła afery Rywina. Kto to? Bronisław Komorowski, Polsat. Ciekawe, prawda? Nawet ich prezydent, na którego pan Czarzasty zapewne głosował w drugich turach i w dziesiątym, i w piętnastym roku, mówi, że to jest skandaliczne, żeby tego rodzaju ludzie robili kariery polityczne i nie mogą być marszałkami Sejmu. Nie my, wasi ludzie tak mówią. Ale przedstawmy jednak bliżej pana Włodzimierza Czarzastego. Następny cytat. Różnica między nami polega na tym, że ja pana generała Jaruzelskiego uważam za postać, którą cenię, a pana pułkownika Kuklińskiego uważam za zdrajcę. Włodzimierz Czarzasty, Włodzimierz Czarzasty, Polskie Radio Jedynka. Dzisiaj, proszę państwa, jest osiemdziesiąta rocznica odsłonięcia pomnika czterech śpiących, bohaterów Armii Radzieckiej, komunistów. Być może właśnie dlatego to dzisiaj, w osiemdziesiątą rocznicę, mamy wybrać Włodzimierza Czarzastego, który mówi o Kuklińskim, że to jest zdrajca, a o Jaruzelskim, zbrodniarzu, komunistycznym zbrodniarzu, mówi, że to jest człowiek, do którego on ma szacunek. Następny cytat z pana Włodzimierza Czarzastego. Sowieccy żołnierze wyzwalali również Polskę. Wie pan o tym? Wie pan o tym? Pytał pan Włodzimierz Czarzasty w gościu Wiadomości redaktora prowadzącego. Nie, panie marszałku, nie. Żołnierze sowieccy zniewalali Polskę w miejsce Niemców. To są fakty historyczne. Nie wyzwalali tu nikogo. Mordowali, gwałcili i okupowali nasz kraj przez kolejne kilkadziesiąt lat. Ale pan Włodzimierz Czarzasty ma też dobre strony. Oto pan Włodzimierz Czarzasty odsłonił nam prawdę o tym, kogo mamy po tej stronie w osiemdziesięciu procentach. Kiedy Frasyniuk mówił trzydziestego pierwszego sierpnia wciąż śpiewa, śpiewamy Janek Wiśniewski padł, ale w grudniu siedemdziesiątego, tylko że my ich k pokonali. To nie jest temat na dobry film, równy żołnierzom wyklętym? Pyta Frasyniuk. Odpowiada Władysław, Włodzimierz Czarzasty. Drogi Władysławie Frasyniuku, żeście komunistów pokonali? No nie. Wyście się z nami k przy okrągłym stole i czwartego czerwca dogadali. Dogadali. Panie Czarzasty, komunisto, bo tak się pan nazwał.
Pan poseł Jarosław Urbaniak przedstawi stanowisko Klubu Parlamentarnego Koalicja Obywatelska.
Komunizm jest zabroniony konstytucyjnie. Nie może pan być marszałkiem Sejmu.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Jeśli uważasz, że takie treści są dziś potrzebne, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i udostępnij ten materiał. Możesz też wesprzeć naszą pracę jako mecenas Białego Kruka w programie Wsparcie YouTube. A na biały kruk kropka p l znajdziesz książki, które bronią cywilizacji, kultury i prawdy.